Dzień dobry, dobry wieczór, ja się nazywam Łukasz Piecyk, to jest kanał Piec od Kuchni, a ze mną są Smart Sticky, czyli miecze świetlne od Quadralite'a, trzydziestka szóstka i dwudziestka. Zapraszam na w sensie recenzję. Zapraszam, tego nie powiedziałem. Du, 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 du. Fani Gwiezdnych Wojen powiedzą, że miecze świetlne rozpowszechnili rycerze Jedi, ale jeżeli chodzi o fotografię, to wydaje mi się, że ojcem chrzestnym wykorzystywania czegoś takiego w fotografii jest Eric Paré. Jeżeli nie znacie typa, to obczajcie sobie jego na Instagramie i wtedy zobaczycie, o czym mówię. W sensie o długim czasie naświetlania, machania tymi mieczami w bardzo ładnych okolicznościach przyrody. To wygląda naprawdę bardzo efektywnie. Efektownie. Nie dziwota więc, że producenci zaczęli produkować takie oto miecze świetlne i tak samo w tej chwili w ofercie Quadralite'a znajdziecie sobie takie dwa miecze, dwudziestkę i trzydziestkę szóstkę, różnią się mocą. Oczywiście dwadzieścia i trzydzieści sześć watów. Akumulator jest taki sam, więc jeżeli wybieracie tę lampę mniejszą, wystarczy ona Wam na dłużej, w sensie na jednym ładowaniu będzie dłużej działała. Tu macie oczywiście panel R G B, więc możecie sobie zaszaleć z różnymi kolorami. A z tyłu jest instrukcja i to jest bardzo fajna sprawa, więc jeżeli bierzecie tę lampę do ręki, czy dajecie ją komukolwiek, to tu jest dokładna instrukcja tego, jak działa. Sama lampa ma kilka trybów. Ma tryb temperatury barwowej, więc sobie możecie tam poszaleć bodajże od dwóch osiemset do ośmiu tysięcy kelwinów. Tryb H S I, więc jakby możemy tutaj się bawić tymi różnymi kolorami, w sensie w całej tej palecie. Do tego tryb żelowy, gdzie mamy już gotowe jakby powiedzmy konkretne ustawienia kolorów, oraz tryb efektów, gdzie możecie sobie, nie wiem, zaimprowizować policję, na przykład tam, tam te koguty policyjne, czy inne różne rzeczy, telewizor, ognisko, imprezę, nie wiem, no może ktoś z tego korzysta, no to pewnie od czasu do czasu mogłoby się przydać. Sam panel sterowania składa się z wyświetlacza, który pokazuje Wam najważniejsze rzeczy, jeżeli chodzi o to, jakie parametry światła właśnie uzyskujemy, oraz wskaźnik tego, jak długo jeszcze nam akumulator pociągnie. Tu jest akurat mała taka zagwozdka, bo trzeba się powiedzmy do tego przyzwyczaić, bo nie wskazuje on na przykład dwóch godzin i trzydziestu minut, tylko dwóch i pół godziny. Więc na przykład czasem możecie to zobaczyć, na przykład godzina jeden przecinek siedem. No, nie godzina i siedemdziesiąt minut, <laughs> jak sądzę, tylko po prostu jeden przecinek siedem. To jest takie trochę, wiecie, możecie się zakręcić. Ale w każdym razie, jeżeli chodzi o pokazywanie tego, ile tak na dobrą sprawę wystarcza ten akumulator, to jest lepiej niż on sugeruje. Czyli ustawiłem tę lampę na dwie godziny, w sensie takie parametry, które pokazywało mi, że wystarczy ona na dwie godziny, a tę na godzinę. Zazwyczaj akumulator wysiadał po piętnastu do dwudziestu minutach dłużej niż sugerował, że będzie. Więc to jest według mnie spoko. Lepiej w tę stronę niż generalnie w drugą. Poza wyświetlaczem mamy cztery przyciski. Jeden jest od włączania i wyłączania lampy oraz przeklikiwania się przez te tryby, o których wspominałem. Drugi służy do przeklikiwania się w danym trybie pomiędzy poszczególnymi opcjami, więc tak jak mamy tutaj tryb H S I, to tym przyciskiem zmieniamy między odcieniem, saturacją a jasnością i za pomocą plusów, minusów zwiększamy lub zmniejszamy daną wartość. To jest naprawdę bardzo fajne. O, ten odcień, tu możecie sobie zobaczyć na tym kółku, który stopień odpowiada za jaki kolor i jazda. Całość nam dopełnia port ładowania oraz mocowanie statywowe jedna czwarta cala. Taki oto futerał, w którym wkładacie sobie po prostu lampę, zamek błyskawiczny i możecie przewiesić przez ramię albo przez cokolwiek, przez co chcecie przewiesić to. Całość dopełnia aplikacja, dzięki której możecie zdalnie sterować właśnie tymi urządzeniami. Możecie sobie pogrupować, nie wiem, pięć takich samych lamp i jednocześnie zmieniać ich ustawienia. I możecie zmieniać także ustawienia, których nie zmienicie bezpośrednio w lampie. Na przykład takie z trybem policyjnym, bo domyślnie on jest ustawiony powiedzmy taki amerykańsko, czyli biało-czerwono-niebieski. Możecie sobie po prostu poszczególne kolory powyłączać i mieć na przykład polski biało-niebieski, czy tam sam niebieski. No nieważne, no w każdym razie jest to możliwe właśnie przez tę aplikację, która jest na Androida. To na pewno na Androida, wydaje mi się, że na iPhone'a, na iOS-a nie ma. Dość gadania, jak te lampy sprawują się w praktyce, bo korzystałem z nich w miarę tam, gdzie uznałem, że mogą się mi przydać. Pierwsze, co zrobiłem, to umówiłem się z Agatą na zdjęcia. W planach mieliśmy zrobić wieczorny plener na Starówce i wykorzystać właśnie te lampy do malowania światła, długich czasów i tak dalej, i tak dalej. Ale okazało się, że mi i jej jakby posypały się jakiś tam plan dnia i skończyło się na tym, że zaczęliśmy te zdjęcia robić o godzinie szesnastej, siedemnastej, jakby bardziej po, w godzinach popołudniowych. No i widzicie, jakby nie sztuką jest sobie świecić taką lampką, jak jest ciemno i to wiadomo, że to wyjdzie, ale sztuką jest świecić w dzień. Pamiętajcie, nie? W każdym razie po kilku próbach, nastu próbach udało nam się zrobić kilka takich, powiedzmy, pełnych, prawie pełnych obrotów na długim czasie. Miałem generalnie bardziej na to koncept taki, że gdzieś tam w tle starówka i tak dalej, ale było totalnie za jasno, więc musieliśmy znaleźć jakiś taki bardziej zacieniony fragment. W tymże zacienionym fragmencie tam ze ścieżką wykorzystałem też jakby lampę na takim zwykłym światełku pięć i pół tysiąca kelwinów, do tego, żeby sprawdzić, jak to wygląda portretowo i wygląda generalnie powiedzmy ok. No wiadomo, że jakby nie przebijemy się tutaj ze światłem, które jest zastane, czyli z mocnym słońcem, ale w razie czego spoko. Można to jakoś wykorzystać w takich ciemniejszych fragmentach. Generalnie lampy wykorzystywałem także do tego, żeby oświetlić siebie tutaj w trakcie nagrywania jakichś tam różnych rzeczy na YouTube'a, czy, czy, czy podcastu, czy czegokolwiek. To się naprawdę bardzo fajnie sprawdza i najbardziej poczu-, poczułem potrzebę zakupową właśnie do oświetlania siebie w moim biurze, bo to naprawdę bardzo fajnie się sprawdza i mam już potrzebę zakupową bardzo dużą tego modelu zwłaszcza. Ale wziąłem też sobie kiedyś tam na plan filmowy, na którym miałem robić zdjęcia. Okazało się, że lampa się przydała, żeby wypełnić światłem od dołu trochę twarz aktora, któremu miałem zrobić zdjęcie. Potem też się przydało tam powiedzmy w dwóch czy trzech ujęciach do tego, żeby tak lekko blisko doświetlić. Więc to jest naprawdę bardzo fajna, poręczna rzecz, która no multum, no, możecie, nie wiem, ustawić max zielony i sobie zrobić green screena na ścianie. Nie wiem, tak mi przyszło teraz do głowy. Może to jest możliwe, pewnie jest możliwe, bo to jest dość mocno, więc jeżeli przybliżymy dość blisko, to, to śmiało można z tego zrobić green screena. Jak ktoś spróbuje, to niech da znać w komentarzach. Wiecie co, no to jest jakby prosta recenzja, bo prosta jest też budowa tej całej lampy i jej funkcjonowanie. No jakby mamy dużo kolorów, możemy się bawić, jakby sky is the limit, ogranicza was wasza kreatywność. Ja nie ukrywam, że jeżeli kiedyś jeszcze mi wpadnie, to chciałbym powtórzyć w ręce ta lampa, to chciałbym powtórzyć jakby sesję właśnie z jakąś tam staróweczką albo z czymś, jakimś odbiciem wody na dłuższym czasie, gdy jest trochę ciemniej, bo no może jest to trochę odtwórcze, ale wygląda fajnie. Nie powiedziałem ceny, nie będę mówił, bo nie pamiętam, nie sprawdziłem tego przy nagraniu, może wszystko jakby wariuje, jeżeli chodzi o ceny, to co ja wam powiem dzisiaj cenę, jak ona za rok będzie nie, nieaktualna. Ode mnie to wszystko. Ja się nazywam Łukasz Piecyk, to jest kanał Piecyk tu Kuchni. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania tego filmu, dawania łapek w górę, znaczy oraz komentowania w razie gdybyście mieli jakieś dodatkowe pytania. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.